Dzień dobry, witam serdecznie, ja to znowu się Boberbowa, to kolejny odcinek z Happy Wheels! Yeah!
Po tym dziwnym wstępie witamy jeszcze raz serdecznie, nazywam się ljayPL, a to kolejny odcinek z Wesołych Kółeczek, moi drodzy. I dobiliście bardzo dużo łapeczek pod poprzednim odcinkiem, dlatego uznałem, że okej, dobra, wrzucamy kolejny odcineczek. Jeżeli chcesz, żeby szybciej pojawił się kolejny odcinek, to zostaw w tym momencie łapencję w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to kliknij czerwony guziczek i zmień go na szary. Zapraszam cię oczywiście również serdecznie do mojego nowo otwartego sklepu, sklep ljay.pl, gdzie możesz nabyć nowe, żarobiste życi, koszulki, bluzy, plecaki, kej. Nie zapominajmy oczywiście o moim sponsorze, czyli twojachmurka.pl. Możesz znaleźć oczywiście info w opisie odnośnie strony i w ogóle wszystkiego. Zapraszam cię serdecznie, drogi widzu. A teraz już nie przedłużając, wlatuje intro, lecimy z kolejnym odcinkiem z Wesołych Kółeczek. Intro. Na dobry początek Impossible se zaczniemy. He, he. Zrobimy sobie małe Impossible i na sam początek będzie dobrze i jeszcze raz. He, hu, ha, hu, ha. I hej, ho, ho, lo, lo. Ho, ho, jao. Ale ja jeszcze żyję! Ho, ho! He! Jest! <laughs> Udało mi się i o to chodzi, tak się robi impossible, prawda? Normalnie są tam impossible. Dla mnie nie ma impossible. Ball throw, lecimy, moi drodzy. I teraz proszę bardzo, dead albo win. 100% working. He? What? What? Okej, jeszcze raz. Okej, spoko. I hop, no i ha! Tak jest, he? No, ale, halo. Nie! No chyba ty jaja robisz, halo! Czyli nieważne czy... Ej, to był troll! To był troll! Czyli jednak wygram? Nie wiem, czy wygram. Dobra, lecę dalej w ogóle. O co chodzi w tym ballthrowie? Halo! Teraz będę spadał w dół w ogóle, tak? Super. Czy to o co chodzi? Zginę w końcu, czy o co? Nie, jednak nie ginę. Halo, o nie rozumiem, okej? O co chodzi? O co chodzi? Nie rozumiem. Jeden ton, jeden ton. Nie, nie gnieć mnie, nie! Nie! O! Okej, dobra, mnie nie... What the... No nie, no co? Jeszcze mam stąd wyjść? Nie, nie, serio, nie, nie, serio, nie, nie. Okej, przeżyłem? Nie rozumiem! I give up. <laughs> What the hell? Ej, co to był za ball throw w ogóle? Ej, ja pierdyle, czegoś takiego to już dawno nie widziałem, nie? Czy to nie jest troll level? Nie, to jest ball throw. To nie było nazwane troll level, ale to był taki mega troll level, dosłownie, nie? Boss fight Marcelo. Kim ty jesteś? O nie! Wow, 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 wow. Udało się, pięknie. Dobrze. Idę do... Ha! I ha! I... Nie! Wow! Shit! Nie! Ła! A! Dobra, nie wyszło jeszcze raz. He, nie mam pojęcia, kim jest ten ziomek, ale ho, lo, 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 do tyłu, dobrze, elegancko. To se zleci, dobra, i teraz ho, ja! On jest zły, ha! I teraz uciekam, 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 uciekam. Ua, nie! Ua, ledwo, ledwo, ho, ho, no, no tu, jop!
Bang! Teraz. Au, shit, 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 shit. Au, wow, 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 wow. Jest! Dobrze, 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 dobrze. Hono tu, ziomek. A! Pięknie przesunąłem się do tyłu, tak jest, o to chodziło, dobrze. Chodź! Jest! Przegrywasz, ziomek. Nara. <laughs> And the winner is ljaypl. <laughs> Dobra, nie mam pojęcia w ogóle, co to było, ale okej. Reverse sword throw. Dawaj. Nie, znowu reverse. Nie, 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 nie. Ja nie. Nie. Bottle flip, proszę bardzo, ja poproszę bottle flipa. Dzisiaj pójdzie mi dobrze. Pyk! I będzie na jakieś tam coś fajnego, nie wiem, coś se wleci, prawda? Fajnego. Hej, pyk. Korkiem do dołu na win? O, bardzo fajnie by było, albo, o, super fajnie, na pro poleciało, tylko tak trochę bokiem. O, no tak trochę nie za bardzo. I jeszcze raz, i ostatnia buteleczka, pyk! Jeszcze raz, spokojnie, spokojnie, ja dam radę. Czekaj, hop, i hop. Uj. O, no kurde, jakby tak ładnie korkiem do dołu poleciało. He. Jo! No i bokiem, dobra, no to nie, to mi ostatnio bottle flipy nie chodzą. Ja, nie, pierdzielę to, pierdzielę. Pizza delivery, co? Musimy dostarczyć pizzę! Turbo skuterku jedź. Click to create break them. O, kuźwa, tu jeszcze klikania mamy. Dobra, jadę, jadę, jadę. Halo, co to jest? Deliver needs a drink. Have a complete machine will help you. Punch it, buy a drink. Punch it, punch it. Yeah! A, daj to, dobra, okej. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Halo, co to jest? Ciasteczko. Nom, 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 biszkopt. To bardzo dobry biszkopt. Jedziemy dalej. Nie ma slow. Give me that man, pizza, man. Nie. This jerk is trying to steal your pizza. I będzie wybór, tak? Co mogę z nim zrobić? Give him something else. Kill! <laughs> Nie ma pizzy! To jest dla klienta, który zapłacił, zamówił. Nie ma. Pierdzielony dostawca pizzy. O, dzień dobry, pizza dostarczona normalnie, rozumiesz? Tako. Clean the goddamn table. <laughs> Yeah, boy! Dobra, pizza dostarczona, o to chodziło, tak to się robi, dokładnie tak, jak ljay dostarcza pizzę, to nie ma ciula we wsi. 88% possible jump. Okej. Pierwsze podejście i wygrana. Super! Golf Extra. Co to kurde jest? Hej! To chyba nie poszło, ale może jednak... Nie, ej, hono tu. O, ej, no bo mnie to nie chce wygiąć bardziej. Halo, wygnij się. O, ping! Dobra, teraz pójdzie, teraz pójdzie. No kurde, serio? Ja! O, ja! Dobrze, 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 dobrze. Jest! Co? No i wreszcie normalny sword throw. To mnie się podoba, a nie jakieś tam duperele. Dokładnie tak, tu do ty... O ty kurde, czekaj, to i... Ła! Nie, tam... Ła! O, dobrze, udało się. I teraz do tyłu. Ho!
Pięknie, o to chodziło, o to chodziło. Bicycle obstacles. Szynu, jedziemy, bicycle obstacles, rozumiesz, tu trzeba robić normalnie. Tato, ja się boję. Nie bój się, synek, normalnie jedziemy, nie ma się czego bać. Tego se przejdziemy, nic się nie stało, jedziemy przed siebie, kolejny super adventure. Ja ci dam slow, nie ma slow. O, a, synu, jedź!
Tato, bo ja się boję, bo ja nie dam rady, bo rowerek się zatrzymał.
Zawiodłem się na tobie.
Ale tato, ej, ale ja dam radę, tylko...
Nie, nie odzywaj się.
Ale ja dam radę, tylko muszę, czekaj, wyjdę stąd i zrobię normalnie, i przejdę poziom, zobaczcie. Dam radę, na pewno dam radę, muszę dać radę. Ja dam radę, ja nie dam rady, nie dam rady.
Balkony terror, co? Kupię balkony! Co się dzieje? Ja dobrze robię dziadka, nie? O, my leg! Wciąż żyję! Nie, nie mam nogi! O Jezus! Ale wydaje mi się, że... Ja dam radę, dam radę! O, dam radę! Dam radę, przejdę całe... O! Eladha Gris? Ale że co? Na, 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 na. Jedziemy, ukochana, nie bój się. Uj! Przez dżunglę, przez ten jedziemy na wycieczkę. Gdzie mnie zabierasz, Romeo? Nie bój się, Julia, będziesz bezpieczna. Co to po rusku coś pisze, czy po jakiemu? Nie, nie po rusku, po jej ma, po tera... Po jakiemu? To po grecku faktycznie niby jeszcze. Dobra, jedziemy na pełnej, nie przejmuj się w ogóle, tutaj różne takie, prawda, fajne, że... O nie, i wdupiłem się w drzewo, spokojnie, tylko noga mi złamała się. Nic ci nie jest, kochanie, nie, spokojnie, żyję normalnie, rozumiesz, pa, na tylnym kole se jedziemy, pa. Uj, o się, nie, a, dlaczego? Dobra, jadę sama na tą wycieczkę, ale ja nie chcę sama, dlaczego? Tak niebezpiecznie jechałeś. Jednak mi się udało to przejść. Dobra, nie ma znaczenia. Glass break, czy mogę wybrać Nie mogę wybrać postaci, to hatfu na tego glass breaka. Dobra, Factory Escape, co to jest? Synu, musimy się wydostać z tej szalonej fabryki, kurwa, nie wiem czego, ale... No, jedź, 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 jedź. Dobrze. Okej, tu się wzbijamy na górę, elegancko. Trzymaj się, rowerku. Nie, synek, miałeś siebie trzymać, kurna, co ty żeś zrobił, halo? Dobra, spoko, dam radę. Nie! A, u, a, i, ja. Dobra, jeszcze raz, spokojnie. Dam radę, czekaj, kliknij mnie tu i jedziemy. I hop. Co tam się dzieje w tej fabryce w ogóle? Dobra, i jadymy, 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 kurwa, jadymy, a, shit, jadymy, do przodu, dobra, zbędny balans już, jadymy, dawaj, dawaj, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, dobrze, okej, dobra, i teraz hop, hop, a, nie, a, ja.
Harpoon Run! To będzie dobre, to będzie bardzo dobre. Let's go! Wow! Wow. Synek, je...
Jej! Doleciał.
Dobra, nie, to nie wyszło, dobra, jeszcze raz. Let's go! Wow, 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 front flip, wow, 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 yes! Russian Dancing Man! Space to start. Kalinka, kalinka, kalinka maja. Na, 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 na. <laughs> Dobre, kurwa, no to już skaczę sobie. Je, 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 je. <laughs> Nie! Ale fajna mapa, fajna. Podobała mi się, bardzo mi się podobała. The Heist. Uuu, napad. Dobra, no to... A, wow, wow, wow. Czekam, ja wiem, o co chodzi. Ha! Wow, wow, wow. I the skarb is mine! <laughs> Ale się udało, to się liczy, to jest najważniejsze. Obstakle co urysę 8 chyba tam było, nie wiem, dobra, lecimy spokojnie, level dodge, op, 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 op. Nie! Tak blisko było, dobra, jeszcze raz, pyk, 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 hop. Oj, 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 oj. Aha, nie ze mną te numery, ziomek, dobra. Ramp jump teraz będzie, dobrze, spokojnie, damy radę, damy radę. Hopsa, level 3, nie wiem, co tam było. Uj, dobra, niczym Sonic. Level 4, spike over. O nie, ciu, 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 slow, tu trzeba slow, slow.
Slow, slow, slow.
Tato, jedź szybciej. Nie mogę, bo se w łeb pierdyknę. Spinning triangle. D, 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 d. Wow, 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 nie! Wow, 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 wow. A, gdzie tam były miny, tam. W dupę. No to nie wyszło w takim razie. No trudno się mówi. Poka mnie to. Ja jestem gotowy. Dawaj. Show me what you got. Ha! Ej, byłem pierwszy. Czekaj, dawaj. Jestem gotowy. Hua! A, I win! <laughs> Krótko i na temat i o to chodzi, tak to ma być. Ball throw 6. No i dawaj jeszcze ten sezon. Uuu, to inne piłeczki są. Ha, three balls. O, bardzo się cieszę. Co to za kuleczka? Tam jakiś Rasengan, kuźwa, czy co to jest? Dobra, czekaj. Hop, okej, nie mam pojęcia. Gdzie jest win w ogóle? Final level? Ha, tu jest help. O, dobrze, nie będzie śmierci. Ha, chodź tu, piłeczko, szybciej do mnie, chodź.
Ej, jop, kurde!
Hop! Help, dobrze. Piłeczko, hoto tu do mnie, hono tu, hono tu, hono tu. I teraz hop, do 3 balls. Dobrze, pięknie o to chodziło. A gdzie jest? Dobra, unlock. A, la, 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 la. I ha! Ha! Oj, to ciężka piłka jest, halo. To...
Ja!
Owo, no i w sumie nie rozumiem. Spike fall fixed. No poka mnie to, czy to takie fixed. Lecę. Nie, to tak nie. Lecę. Lecę.
Bum. No, w sumie faktycznie naprawione, no nawet powiedziałbym tak, dobrze. Moi drodzy, to będzie na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to oczywiście łapencja w górę, subskrypcja, dzwoneczek, wiadomo wszystko. Zapraszam serdecznie do sklepu sklepia.pl oraz oczywiście do mojego sponsora, czyli twojachmurka.pl. To będzie na tyle w tym odcinku. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Ja wychodzę, trzymaj się, do następnego i bajo, bajo. Na razie! Już możesz iść. Papa, idź. Idź oglądaj inne filmy. Paszła! Pasze, pasze! Tak, mam klapki i skarpetki i co? Nie pasuje ci, że mam klapki i skarpetki. Dobra, koniec tego odcinka, bajo!